Dzisiejsze Studio Futsal dosyć nietypowo, bo z płyty boiska z nami dwaj bramkarze K S Constract, dwaj młodzi bramkarze, a przy mnie Kacper Zelma, na dzień dzisiejszy pierwszy bramkarz drużyny K S Constract. Jak się czujesz i czy myślisz już o tym meczu, że wystąpisz w nim od pierwszych minut?
Jakieś myśli są, żeby zagrać z Unisławiem od pierwszych minut, natomiast jeszcze zostało dziesięć dni do tego meczu i wszystko może się wydarzyć do tego czasu. No ale miejmy nadzieję, że wszystko zostanie tak, jak jest.
Czy masz już w głowie to, że możesz zostać pierwszym bramkarzem na dłużej w tej drużynie?
Ciężko na to pytanie odpowiedzieć, ponieważ wszystko zależy od dyspozycji w danym tygodniu. W pierwszym meczu mogę wystąpić ja, w następnym już Mateusz, albo może Grzegorz już wrócić do zdrowia i Grzesiu zajmie te pierwsze miejsce w składzie. Dlatego to wszystko zależy od tygodnia.
Masz za sobą bardzo dobry okres przygotowawczy. Trenerzy podkreślają, że, że dużo ci dał ten okres, że bardzo się rozwinąłeś. Co było kluczem do tego, żeby, żeby wejść tak szybko do, do bramki K S Constract?
Na pewno ciężka praca i systematyczność. Staram się dawać jak najwięcej z siebie na treningach i ich nie opuszczać przede wszystkim. I to daje najwięcej, bo tylko dzięki temu można coś osiągnąć w życiu.
Rywalizacja z Mateuszem Lewalskim, jak ona wygląda i czy myślisz, że, że dzięki temu, że Mateusz cały czas depcze ci po piętach, możesz podnosić swoje umiejętności?
Yy, nasza rywalizacja jest zacięta bardzo, ale daje nam wiele doświadczenia, ponieważ jesteśmy na równym poziomie i zmieniamy się, można powiedzieć. Raz ja jestem wyżej, raz Mateusz i wszystko zależy od danego dnia, yy, dyspozycji w naszym tym dniu.
Co czułeś po kolejnych świetnych interwencjach w Toruniu? Naprzeciwko Marcin Mikołajewicz i kilka, kilku innych naprawdę dobrych zawodników, a ty tak naprawdę byłeś nie do zatrzymania. Co się czuje po takich dobrych interwencjach?
Na pewno radość i chęć, żeby jeszcze raz ich zatrzymać i zagrać mecz na zero. Niestety się nie udało, wpuściłem jedną bramkę, ale ona nic nie zaszkodziła mi i broniłem dalej. Świetny mecz, zagrałem bardzo ładnie.
Pozostaje mi życzyć nic innego jak takiego samego występu w meczu z Unisławiem przed własną publicznością, pierwszego zwycięstwa i po prostu samych dobrych występów w tej lidze i po prostu takiej drogi mecz po meczu do, do tego upragnionego awansu, a co będzie później, zobaczymy.
Dziękuję.
Mateusz Lewalski cały czas liczy na występ w inauguracyjnym meczu przeciwko Unisław. W tym, jak wygląda na dzień dzisiejszy ta rywalizacja z Kacprem Zelmą i co czujecie, kiedy nie ma w składzie Grzegorza Kamińskiego?
No, rywalizacja jest ciężka. Na pewno Kasper jest w bardzo wysokiej formie, solidnie przepracował okres przygotowawczy. Ja też dawałem z siebie sto procent. No i liczę po cichu, że jeszcze może trenerzy zmienią zdanie i uda mi się zagrać w tym meczu.
Fajnie, że, że jeszcze rywalizujesz. Jaki masz plan na to, żeby przekonać w tych ostatnich dziesięciu dniach trenerów do tego, żeby, żebyś to ty wystąpił w tym meczu?
No, jedyne co mi pozostało, już teraz nie grałem żadnych sparingów, więc mogę tylko pokazywać na treningach swoją przydatność w drużynie.
E, tak, jak te treningi na dzień dzisiejszy wyglądają? Zwalniacie, czy dalej, dalej ciężka praca tylko po to, żeby rozwijać wasze umiejętności?
Nie, zwalniamy już troszeczkę tempo, nie, nie jesteśmy na takim dużym obciążeniu, jak byliśmy wcześniej. Musimy już troszeczkę łapać świeżości, żeby mieć siły na początek sezonu.
E, drużyna rozegrała bardzo dobry okres przygotowawczy, kilka naprawdę udanych sparingów. E, jak myślisz, jak będzie to wyglądało od samego początku tej rundy?
Myślę, że od samego początku będziemy wysoko grać pressingiem, będziemy się starać strzelać jak najwięcej bramek, bo jesteśmy, nie ukrywajmy, faworytem do awansu, ale tylko ciężką pracą i jednością. Jak będziemy kolektywem na boisku, możemy to osiągnąć.
E, co zmienia się w zespole, kiedy na treningach i w meczach nie ma Grzesia Kamińskiego?
No, w razie się wiele nie zmienia, tyle że jesteśmy tylko dwóch z Kasprem, a na pewno nie ma już tak luźnej atmosfery, bo Grzesiu zawsze potrafi rozluźnić atmosferę jakimś żartem. Teraz wszyscy się starają już tylko myśleć o sezonie, nie o tym, kto będzie rywalizował.
E, tak, no bardzo szkoda Grze, Grzesia i tego, że, że nie jest z nami tutaj. Wierzymy, że bardzo szybko wróci do, do zdrowia i dalej będzie. Mimo że ta rywalizacja już na zawsze pewnie pozostanie bardzo wyrównaną, to jednak, to jednak chcemy bardzo, żeby Grzesiu do nas wrócił, bo, bo to bardzo dobry do zespołu, to racja.
No tak, no nie ma co ukrywać, Grzesiu jest najbardziej doświadczony z nas. Każdy, kto chodzi na mecze, widział, ile Grzesiu daje z siebie na każdym meczu, jak jest potrzebny drużynie.
Tak, Kacper, dziękuję ci bardzo i z całego serca życzę ci występu w meczu z Unisławiem.